Halo, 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 hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, słuchajcie. G T A Online jest oczywiście event niepodległościowy związany z niepodległością Stanów Zjednoczonych, która jest w sumie czwartego lipca. Za tym idzie event niepodległościowy, co on dodaje? W skrócie w zasadzie mamy cały czas praktycznie to samo, co dosłownie co roku i tam jak to weszło pierwszy raz w dwa tysiące czternastym. Praktycznie mówię, co roku jest to samo. Co prawda zmieniają się takie innego rodzaju premie, ale taka główna zawartość tego eventu pozostaje niezmieniona. Ogólnie to tak, w strojach mamy po prostu stroje niepodległościowe, numerek osiem i mamy cztery. Ja sobie pochodzę w tym. Jeżeli chodzi o te rzeczy, w zasadzie jak to kupicie, to wam to zostanie, jeżeli będziecie tak zainteresowani. W tym miejscu mamy nakrycia głowy i tutaj też mamy, jak wejdziemy sobie w siedemnastym, specjalne nakrycia głowy. Tutaj są rzeczy z Dnia Niepodległości. Możemy sobie wziąć jeszcze, kupić kolejne rzeczy, koszulki. Numerek dwadzieścia siedem, koszulki. I mamy tutaj koszulki ze Stanów Zjednoczonych, tu mamy przerwę, mamy kolejną koszulkę. Tutaj znowu są przerwy, kolejne koszulki ze Stanów Zjednoczonych. Jeszcze tu chyba była przerwa, jeszcze jakaś tam była. Doskonale pamiętam, o tu jeszcze jedna była. I to tyle, jeżeli chodzi o koszulki. Numerek pięćdziesiąt trzy. Kamizelki. I tutaj też mamy parę kamizelek Stanów Zjednoczonych. Raczej to są, mówię, trochę duplikaty tych wszystkich strojów, jakie są. Ale też mówię, warto wspomnieć, że można sobie jakoś osobno to po prostu poedytować. I to tyle, jeżeli chodzi o ubrania. Przejdźmy sobie w takim razie, bo tu blisko jest fryzjer, także mamy też jedną fryzurę z tym związaną. A, mianowicie ta. Taka, taka fryzurka. Jak coś, jak to kupicie, to wam to później zostaje, więc jeżeli sobie chcecie zrobić jakiś fryz konkretny, to mówię, później wam taki zostanie. Jednakże tutaj to jakby nie jest koniec, mamy jeszcze farby na twarz. I tutaj proszę, mamy amerykańską flagę. Myślę, że możemy zmienić oczywiście natężenie tego tutaj, nie? Możemy zmienić, żeby było praktycznie widoczne, no i tak, żeby było bardzo widoczne. No i dobra, jeżeli chodzi też jeszcze o wygląd, mamy ostatnią rzecz, jaką są maski. I tak, maski mamy do kupienia w kategorii zwierzęta. Sobie tu po prostu zjedziemy niżej, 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 bo to mówię. O, mamy kilka tych masek. To w sumie tyle, jeżeli chodzi kompletnie o ubrania. Mamy jeszcze coś takiego. Patrzcie, jak tutaj mamy mamy swojego M C O, to mianowicie możemy na samym pojeździe zamontować sobie oznaczenia na, na, na naczepie. Patrzcie, tu mamy po prostu różnego rodzaju związane ze Stanami Zjednoczonymi, chociaż jeszcze mamy jedną rzecz, a to akurat jest na koła, koła, dym spod opon i tu jest coś takiego jak patriotyczny dym spod opon. Ja to zamontuję, żeby wam to pokazać. Żeby też wam lepiej pokazać, to wyłączę po prostu, rozepnę sobie tą naczepę, żeby było widać w tym tirze.
Mianowicie patrzcie tutaj, jak są te, robię dym spod opon, po prostu robię to w kolorach flagi Ameryki. I co ciekawostka, to jest jedyny tylko i wyłącznie taki dym spod opon, który zmienia sobie dym po prostu, żaden inny tak nie robi. No i dobra, wchodząc sobie tutaj w Ammunition mamy też kilka rzeczy, które nam się tutaj zmieniły. Po pierwsze mamy na spadochronie w barwach U S A, która na pewno był cały czas, ale jest taniej. To, co tutaj wychodzi z tego spadochronu, jest po prostu patriotyczny spadochron. Nie wiem, jak to można nazwać. Jak widzicie, podstawowy spadochron to się po prostu nazywa. Też możemy dać, o, patriotycznie, żeby było. I mamy też dym, który też jest patriotyczny. No ale wychodząc sobie ze spadochronu, mamy w tym miejscu dwie dokładnie dodane bronie. Pierwsza to jest muszkiet, a druga to jest wyrzutnia fajerwerków. Wyrzutnię fajerwerków idzie jeszcze zdobyć w inny dzień, bo też na nowy rok się pojawia. Jednakże muszkietu, no, no nie, nie da się go chyba zdobyć, chyba że czasem może się pojawić w furgonetce z bronią. W tym tygodniu też się pojawił w furgonetce z bronią, więc będzie odrobinę tańszy. Generalnie jak te dwie bronie się prezentują, bo akurat mam schowane. Mam schowany muszkiet, ale mam wyrzutnię fajerwerków. Pokazałem sobie wszystkie bronie, także tu mam muszkiet. Generalnie sam sobie muszkiet jest dosyć potężną bronią, nie jest to jakaś dziadowska, tylko ma niestety jeden minus. Mianowicie, patrzcie, jak zrobię strzał, teraz trwa przeładowywanie i zanim przeładuję, trochę to zajmie się, ale można robić coś takiego i pyk. Jak ktoś nabierze dobrej wprawy, to będzie ogarniał tutaj temaciki, to dobrze. Jak widzicie, ja wtedy bardzo szybko kasuję sobie reloada, jeżeli przemieniam się na granat. Tylko że trzeba to jeszcze dobrze ogarnąć. No a druga rzecz to wyrzutnia fajerwerków akurat mamy idealnie, bo mamy ciemno, można powiedzieć, że jest, bo jest dwudziesta. To wtedy strzelając w niebo możemy sobie poglądać fajerwerki, które wybuchają oczywiście w kolorach flagi Stanów Zjednoczonych. One też co prawda damage'a za dużego nie zadają, jak tutaj zobaczycie, patrzcie, bo tu mamy radiowóz. Nazwijmy, że przejechały obiekty testowe. Jak widzicie, przeżył to całkowicie. Nie trafiłem. Bum. Za drugim strzałem już padł. No, no i to w sumie jest tyle, jeżeli chodzi o Ammunition. No i wraz jeszcze z tym eventem mamy dostęp do dwóch pojazdów. Jeden, który mamy, to jest do kupienia za dosyć w sumie nieduży hajs, bo pamiętajmy, to było w dwa tysiące czternastym dodane. On po prostu jest w dziale motocykle, już będzie, że według ceny i on jest tutaj do kupienia. Jak go kupicie raz, on już cały czas będzie w waszym sklepie, więc nie tak, że wam zniknie. Co jest ciekawe na temat tego motocykla. On ma takie oznaczenie, którego nie da się zdjąć i w sumie to jest minus i plus, bo to jest jedyny taki motocykl. No ja tam ten motocykl mam sobie u siebie, już tutaj kupiony. Mogę zrobić z nim, nazwijmy, małą przejażdżkę po mieście. On był też w fabule wykorzystywany w jednej takiej misji, akurat tam no, było oznaczenie Policyjne oczywiście. No ale mówię, nie da się tego ściągnąć, zamontować i nic innego. Ale poza tym oczywiście jest jeszcze dostępny jeszcze jeden pojazd niepodległościowy. I patrzcie, my sobie tutaj. On jest do kupienia na Warstocku. I na samiuteńkim dole jest. Mianowicie tutaj mamy Liberatora. Po prostu się go kupuje. I ja akurat go nie mogę kupić, no bo to już jest pojazd odblokowany. Em, ale tak, dlaczego go nie mogę kupić? Ponieważ Liberatora, żeby sobie wezwać, dzwonimy do Pegasusa. On się znajduje w kategorii Monster Truck. No i w sumie tak Liberator się prezentuje. I to w zasadzie jest tyle. To jest solusieńki content niepodległościowy, związany z no, niepodległością Stanów Zjednoczonych. Co prawda w sumie jedna rzecz jest akurat taką ciekawostką, jeżeli chodzi o niego. Mianowicie sam sobie Liberator siedem cztery dwa zero jeden cztery to jest po prostu data. To jest mianowicie data, kiedy został wprowadzony ten Liberator. siedem cztery dwa tysiące czternaście. No ale w zasadzie tak się prezentuje cały event, no, no mówię, no niepodległościowy. Takie powiedzmy sobie, że jest, że jest, ale no takie mało ciekawe to to jest, mówię, poza tymi dwoma broniami, ewentualnie tym pojazdem, tak samo jak i motorem. To są najciekawsze rzeczy, jakie mogą być. Także no co, byłoby na tyle, do następnego, cześć.